Cześć Wam, Volvo C30 D2 z drganiami na kierownicy, ale to nie tarcze. To jest prawa półośka. Na prawej półośce zrobił się luz. Dokładnie na przegubie wewnętrznym. Było jeżdżone z rozerwaną osłoną. No i co? Wymiana na nową półośkę. Tu jest nowa półoś. Śrubka. Wymiana półośki załatwi sprawę. Czasami tak jest właśnie, że wibracje w pewnym zakresie prędkości obrotowych są spowodowane półośkami. I tu w tym przypadku tak jest. Dokładnie na tym kielichu zrobił się luz. Ładny wolwiaczek. Trzeba będzie jeszcze wyczyścić piastkę, bo jest zardzewiała. Ładne auto. Także tak. Najlepiej założyć nową. Z używkami różnie bywa. No to tyle. Dzięki. Na razie.